Perform at Your Peak, Norik Koczarian, podcast stworzony specjalnie dla Ciebie, Ty, tu i teraz. Hej, witam Cię bardzo serdecznie na moim podcaście Perform at Your Peak, w którym zagłębiam się w tematy mentalu i wychodzimy z fascynującymi spostrzeżeniami, omawiamy dogłębnie aspekty treningu mentalnego, budowania silniejszej wersji samego siebie, rozwoju, ale także zabawnymi historiami, kiedy mam ze sobą gościa i skłaniającymi do myślenia dyskusjami. Jestem Twoim gospodarzem, nazywam się Norik Koczarian i w każdym odcinku zgłębię siłę umysłu pod każdym możliwym kątem, odkrywając tajniki wydobywania swojego potencjału i niezliczone historie, które sprawią, że jest on tak wciągający. Zatem weź słuchawki, usiądź wygodnie i wyruszamy razem w tę podróż. W dzisiejszym odcinku dogłębnie omówimy temat motywacji. Motywacji, która jest bardzo kluczowa do tego, żeby tak naprawdę ruszyć cztery litery do zrobienia czegoś, co masz zamiar zrobić w danym momencie. Ale zanim zagłębimy się w szczegóły, chcę poświęcić chwilę jeszcze raz, aby wyrazić swoją wdzięczność wam wszystkim, tobie, słuchaczom, za wasze wsparcie i entuzjazm inspirujący mnie do ciągłego przesuwania granic, eksploracji i opowiadania historii, za co jestem naprawdę wdzięczny. Pomimo tego, że ten podcast prowadzę ja, to jest on stworzony specjalnie dla was. Zatem bez zbędnych ceregieli wyruszamy w tą wciągającą podróż do świata motywacji. Usiądź jeszcze raz, wygodnie, zrelaksuj się i przygotuj się na oświecenie, dawkę wiedzy, a może nawet troszeczkę zaskoczenia. Witam w Perform at Your Peak, podcast specjalnie dla Ciebie, Ty, tu i teraz. Zaczynamy. Każdego dnia mówimy o tym, że albo mamy, albo nie mamy motywacji. Więc czym jest motywacja? Czym jest motywacja w sporcie? Motywacja w sporcie odgrywa kluczową rolę w osiąganiu sukcesów i ciągłym doskonaleniu się. Jest to siła napędowa, która pomaga sportowcom pokonywać trudności, utrzymywać wysoki poziom zaangażowania i skupienia oraz dążyć do osiągania celów.
Oto kilka kluczowych aspektów motywacji w sporcie, które chciałbym z Tobą dzisiaj wymienić. Po pierwsze, cel i marzenia. Określenie jasnych, mierzalnych celów jest kluczowe dla motywacji w sporcie. Cele powinny być ambitne, ale jednocześnie realistyczne i osiągalne. Marzenia i wyobraźnia o sukcesie mogą dodatkowo zwiększyć motywację. Ale żeby było jasne, rzucenie sobie celu, posiadanie marzenia często jest niewystarczalne, ponieważ co jakiś czas będziemy napotykać pewnego rodzaju trudności, pewnego rodzaju bariery, które trzeba będzie pokonywać. Warto jednak wyprzedzić pewne sytuacje i samemu sobie rzucać coś, co jest krokiem numer dwa, czyli wyzwania i rywalizację. Żeby było jasne, mówiąc o rywalizacji, mówię też o tej rywalizacji wewnętrznej. Wyzwania, przed którymi staje sportowiec oraz rywalizacja z innymi zawodnikami lub samym sobą mogą stanowić silne źródło motywacji. Chęć udowodnienia swojej wartości i osiągnięcia lepszych wyników może napędzać do intensywnego treningu i doskonalenia swoich umiejętności. Pamiętam taki moment w swoim życiu, kiedy dowiedziałem się o jednym zawodniku, który przez kilka dobrych lat nie tracił punktów. I w najtrudniejszych momentach, kiedy byłem bardzo wycieńczony na treningu, kiedy głowa mówiła odpuść, usłyszałem od trenera, ale ten chłopak pewnie trenuje i jest przygotowany na ciebie. W mgnieniu oka zapomniałem o zmęczeniu. Po prostu ruszyłem przed siebie i zacząłem wykonywać dalsze zadania na treningu. Coś niesamowitego. Zresztą jeżeli wrócisz do podcastu, kiedy omawialiśmy temat porównywania się, powiedziałem też, że można porównywać się z kimś, na przykład na tej płaszczyźnie treningowej, przygotowania, żeby jeszcze bardziej zmobilizować siebie, a nie podciągać jego czy jej rolę wyżej od swojej. Kolejny kluczowy aspekt motywacji w sporcie, czyli nagrody i uznanie. Otrzymywanie nagród zarówno materialnych, jak i emocjonalnych może być silnym bodźcem do dalszego zaangażowania w treningi i zawody. Uznanie ze strony trenerów, rodziny, przyjaciół czy społeczności sportowej może dodatkowo wzmacniać motywację.
Warto zauważyć, że motywacja w sporcie może być zmieniającym się elementem i wymaga stałej uwagi. Zrozumienie, co naprawdę motywuje danego sportowca, może być kluczowe dla skutecznego rozwijania i utrzymywania jego zaangażowania w treningach i zawodach. Pamiętaj, chciałbym, żebyś sobie to w jakikolwiek sposób, jeżeli jesteś w stanie pisać teraz, to zapisz sobie to zdanie. Jeżeli nie, to zapamiętaj to zdanie i zapisz sobie to gdzieś. Pamiętaj o tym, motywacja jest na samym początku. Ale także na tym poziomie warto też wspomnieć o istotnej rzeczy. Motywacja trwa krótkoterminowo. Dalszą częścią jest nic innego jak samodyscyplina. Samodyscyplina, czyli temat, który już omawialiśmy w poprzednim, w poprzednich odcinkach, więc warto do tego też odcinka zaglądnąć. Dlaczego? Ponieważ motywacja w którymś momencie się kończy. Ale następnie podążasz swoją drogą poprzez niesamowitą dawkę samodyscypliny, którą możesz sobie też wyrobić. W momencie, kiedy potrzebujesz znowu nakręcić się do kolejnego wyzwania, do kolejnego zadania, zaczynasz i rozpoczynasz drogę od motywacji, ale jesteś w stanie ją przejść, przebrnąć, kiedy masz bardzo dużo samodyscypliny. Tutaj masz kolejne cztery kroki potrzebne do wzmacniania motywacji. Samodyscyplina, o której przed chwilą właśnie wspomniałem. Umiejętność utrzymywania wysokiej samodyscypliny jest kluczowa w sporcie. Sportowcy często muszą podejmować trudne decyzje, na przykład w kwestii diety, snu i codziennego treningu. Silna wewnętrzna dyscyplina pomaga utrzymać stałe zaangażowanie w procesie doskonalenia. Zwróć uwagę na istotę tej umiejętności. Kolejna, pasja do dyscypliny. Pamiętaj, w momencie, kiedy rozpoczynasz swoją drogę, w momencie, kiedy zaczynasz, nazwijmy to projekt bycia sportowcem, nawiązujesz z tą właśnie dyscypliną jakąś relację. Więc pokochaj ją, posiadaj miłość i pasję do danej dyscypliny sportowej, co jest potężnym źródłem motywacji. Głęboka przyjemność z uprawiania sportu może sprawić, że nawet trudne chwile są postrzegane jako część fascynującej podróży.
Następnym kluczowym aspektem motywacji jest wsparcie społeczne. Posiadania wsparcia rodziny, przyjaciół, trenerów i innych osób związanych ze środowiskiem sportowym może znacznie wpływać na motywację. Pozytywne relacje i wsparcie emocjonalne pomagają przetrwać trudne momenty. Tutaj chciałbym podkreślić też odwrotną rolę tego, kiedy faktycznie tego wsparcia nie ma. Tak naprawdę zaczynasz rozumieć, jeżeli masz na tyle silną wolę i jesteś na tyle zdeterminowany czy zdeterminowana, że wszystko to, co ta społeczność, to, to otaczające ciebie środowisko, które w jakiś sposób próbuje wyssać z ciebie tą energię i tą pasję, może być też prowokatorem do motywowania się w zupełnie inny sposób. Kiedy jako młody zapaśnik słyszałem, że niczego nie osiągnę, nie odwracałem się i nie powtarzałem, że pokażę wam, tylko to był dla mnie sygnał, żeby sobie wreszcie powiedzieć wprost: Norik, zrób to. Następny aspekt: postęp i rozwój. Dążenie do stałego postępu i rozwoju jest fundamentalne dla motywacji w sporcie. Świadomość własnych osiągnięć i zdolności do stałego podnoszenia poprzeczki sprawia, że sportowcy czują się zmotywowani do ciągłego doskonalenia. Wielokrotnie się powtarza, to progres i proces są jednym z najistotniejszych czynników w sporcie, a nie jednorazowy triumf. Ale uwaga! Motywacja trwa krótko i często prowokuje do szukania rzeczy, które lubimy robić, czy też mieć. Mm-mm, nie sugeruj się tym, aby na siłę jej szukać. Poruszyliśmy istotę motywacji w sporcie. Warto jednak zaglądnąć do czegoś, co powoduje odwrotny efekt tego, czyli błędy w motywacji w sporcie. Mimo że motywacja odgrywa istotną rolę w sporcie, czasem y, mogą występować pewne błędy lub wyzwania, które wpływają na jej skuteczność, na jej jakość. Chciałbym Ci przedstawić kilka potencjalnych błędów właśnie w tym zakresie. Pierwszym takim błędem są niewłaściwe cele. Określenie nieprawidłowych, niewłaściwych lub zbyt odległych celów może prowadzić do frustracji i utraty motywacji. Cele powinny być realistyczne, mierzalne i osiągalne. Czasem jednak warto też rzucić wodze wyobraźni, ale rozumieć, że ten duży cel jest na tyle odległy, że trzeba go rozbić na te mniejsze.
Następnym takim błędem jest nadmierna presja. Wysoki poziom presji zarówno ze strony samego siebie, jak i otoczenia może prowadzić do nadmiernego stresu i spadku motywacji. Zbyt duże oczekiwania mogą zniechęcać sportowca. trzy. Brak zrównoważenia. Skupianie się jedynie na wynikach i niedocenieniu procesu doskonalenia umiejętności może prowadzić do utraty motywacji. Czasem jesteśmy tak bardzo zafiksowani na tym, że musimy wygrywać. Żaden inny wynik nie jest akceptowalny, że zapominamy, że każde doświadczenie, każdy wynik, każde zawody, każde zadanie, które wykonujemy, odgrywa istotną rolę w naszym rozwoju i jest potrzebne. Ważne jest cieszenie się z małych sukcesów i postępów. pięć. Monotonia. Wykonywanie stale tych samych treningów i rutyn może prowadzić do nudzenia się sportowca. Monotonia może wpływać na utratę motywacji do czegokolwiek, nawet często do treningu. Zresztą, mając bardzo intensywny sezon, mając bardzo intensywny nawet czas, bo może tak być, że po prostu akurat twoja dyscyplina sportowa, ty rywalizujesz w jakimś okresie częściej niż normalnie w innych okresach danego roku, może doprowadzać do tego, że mamy dość osób wokół nas, mamy dość członków naszej drużyny, naszego teamu, mamy dość po prostu wykonywania tych czynności po raz kolejny, więc warto czasami wprowadzić małą zmianę. I ostatnie, brak wsparcia społecznego. Tutaj wcześniej powiedziałem o tym, że oczywiście wsparcie spo-, społeczne jest istotne przy motywacji, ale w moim przypadku ten brak wsparcia doprowadził do tego, że stałem się bardziej samodzielny w tym wszystkim. Jednak to też jest błąd. Dlaczego? Brak wsparcia ze strony trenerów, rodziny czy przyjaciół może prowadzić do poczucia osamotnienia i spadku motywacji. Pozytywne relacje społeczne są ważne dla utrzymania motywacji. Z drugiej strony ja postrzegałem to w taki sposób. Miałem sport indywidualny, w którym tak naprawdę moment, który był istotny, czyli ten moment początku walki, to już była samodzielna droga po swoje. Więc wykorzystywałem ten brak wsparcia społecznego do tego, żeby po części uczyć się tej samodzielności, oczywiście czasami doświadczając tej samotności.
Warto zauważyć, że każdy sportowiec jest inny, a to, co motywuje jednego, może być różne dla drugiego. Dlatego ważne jest indywidualne podejście do motywacji w sporcie i świadomości potencjalnych błędów, aby móc skutecznie zarządzać własną motywacją. Dlatego właśnie podkreśliłem, że w moim przypadku to działało zupełnie inaczej. Kolejnym takim błędem w motywacji jest przemęczenie. Nadmierne obciążenie treningowe i brak odpowiedniego odpoczynku mogą prowadzić do przemęczenia fizycznego i psychicznego. To może wpływać na spadek motywacji i wyniki sportowe. Znam kilku takich sportowców, którzy po prostu, powiedzmy tak otwarcie, przeginają z ilością treningów, z jednostkami. Mają wrażenie, że jeżeli tej jednej jednostki z tych dwudziestu nie zrobią, będzie to miało ogromny wpływ na nich. Nie rozumiejąc, że w pewnym momencie, pomimo że nie zawsze trening ma sprawiać przyjemność, to ta przyjemność i motywacja się kończą, a to się po prostu staje tylko kolejną jednostką, która niekoniecznie jest w pełni wykorzystywana. Dlatego warto zrozumieć, że trzeba zadbać o to, żeby unikać tego przemęczenia. Następne, brak pasji. Wcześniej powiedzieliśmy o tym, że warto pokochać, obdarzyć tą dyscyplinę miłością. Brak pasji. Jeśli sportowiec traci pasję do swojej dyscypliny, może to prowadzić do utraty motywacji. Ważne jest, aby utrzymać łączność z początkową pasją do działania do danej dziedziny sportu. Następnym błędem jest brak równowagi życia. I tu chciałbym podkreślić coś, co jest chyba jedną z ciekawszych teorii, ale też doświadczeń mojego życia. Nie rozumiejąc, że to, co robimy w życiu osobistym, bardzo często wpływa na jakość naszego treningu, na, na jakość naszych startów i w drugą stronę. Kiedy w naszym życiu osobistym jest chaos, często on się przenosi jako pewien rodzaj nawyku do sportu. Jeżeli zastanawiasz się, dlaczego w danym momencie, na treningu, na zawodach dzieją się takie, a nie inne rzeczy, myślisz w taki, a nie inny sposób, reagujesz w taki, a nie inny sposób, działasz, wykonujesz zadania w danym schemacie działania, to zwróć uwagę na to, jak wyglądają różnego rodzaju sytuacje w twoim życiu. Nadmierne skoncentrowanie się na sporcie kosztem innych aspektów życia, takich jak rodzina, przyjaciele czy zdrowie psychiczne, może prowadzić do utraty motywacji i spadku ogólnego dobrostanu. I nie pozostaje nic innego, jak przedstawić ostatnie dwa takie błędy, które prawdopodobnie mogą występować w twoim życiu lub w życiu osoby lub osób, które znasz. Przedostatni błąd, który występuje, który wpływa na naszą motywację, to porównywanie się z innymi. Stałe porównywanie się z innymi sportowcami może prowadzić do frustracji i utraty motywacji. Ważne jest skoncentrowanie się na własnym rozwoju i postępie. Ostatni błąd. Brak nagród i uznania. Brak uznania za wysiłek i osiągnięcia może wpływać na spadek motywacji. Sportowcy potrzebują nagród i uznania za swoje wyniki. Dobrze, w takim razie wymieniając te błędy, prawdopodobnie rozumiesz, że wskazuje to na płaszczyznę wypalenia się. Powiedzmy sobie szczerze, brak motywacji jest albo lenistwem, albo tym skrajnym wypaleniem. Więc jak radzić sobie z wypaleniem? Wypalenie, czyli tak zwany burnout, może dotyczyć wielu obszarów życia, w tym także sportu. Jest to stan, w którym długotrwały stres i pewnego rodzaju przeciążenia emocjonalne prowadzą do spadku energii, motywacji i wydajności. Przygotowałem dla Ciebie kilka strategii, które mogą pomóc radzić sobie z wypaleniem w kontekście sportu. Na pewno pierwszym z nich jest odpoczynek i regeneracja. Na przykładzie jednego ze sportowców, którym powiedziałem o przeciążeniu, o ogromnej ilości jednostek treningowych, jed-, niejednokrotnie podkreślałem, że warto zadbać o to, żeby dać sobie chwilę odpoczynku i regeneracji. Przyznaj sobie, powiem to w taki właśnie sposób, przyznaj sobie czas na odpoczynek. Pamiętaj, to jest pewnego rodzaju nagroda. Nagroda za twoją pracę, którą wykonujesz. Zbyt intensywny trening bez odpowiedniego odpoczynku może prowadzić do wypalenia. Zapewnij sobie wystarczającą ilość snu. Sen jest kluczowy dla regeneracji fizycznej i psychicznej. Okej, sprostowanie. Mówi to osoba, która tak naprawdę bardzo nie lubi spać. Śpię, bo muszę.
Wielokrotnie w swoim życiu obaliłem mit ośmiu godzin, ale tak jak już podkreślałem niejednokrotnie na tym podcaście, ale na poprzednich odcinkach także, robię pewne rzeczy po swojemu. Dopasowuję pewne narzędzia, czynności pod siebie. Krótszy sen działa na mnie lepiej, ale w dalszym ciągu staram się o niego dbać. Zrównoważona dieta. Pamiętaj o właściwej diecie. Odpowiednie odżywianie się ma istotny wpływ na kondycję fizyczną i psychiczną. Zresztą często się mówi, że jesteś odzwierciedleniem tego, co jesz. Twoje życie często odzwierciedla to, co jesz. Nie tylko w formie jedzenia czy jakiegokolwiek pokarmu, ale informacji też, którą dostajesz. Wprowadzenie zmian w treningu. Zmniejsz intensywność treningów lub wprowadź różnorodność, aby przerwać rutynę. Ustal realistyczne cele treningowe i bądź elastyczny w dostosowaniu się do ich zmieniającej się sytuacji. Następnie jest przywrócenie pasji. Przypomnij sobie dlaczego. Dlaczego zacząłeś uprawiać sport i co sprawiało ci radość. Wprowadź nowe elementy do treningu, które mogą pobudzić twoje zainteresowanie. Następny krok to istota mentalu. Zarządzanie stresem. Nie walka, nie ym, unikanie. Nauka skutecznych technik radzenia sobie ze stresem, takich jak medytacja, głębokie oddychanie czy joga, może pomóc w obniżeniu poziomu stresu. Komunikacja. Rozmawiaj ze swoim trenerem o swoich uczuciach i obawach. Pamiętaj, to nie jest słabość powiedzieć, słuchaj, dzisiaj po prostu nie czuję się dość dobrze. Co mógłbym zrobić? Co mogłabym zrobić? Jeśli jest to możliwe, porozmawiaj z innymi sportowcami, którzy mogą się z tobą identyfikować. Równowaga życia. Staraj się utrzymywać równowagę między sportem a innymi obszarami swojego życia. Zbytnie poświęcenie jednej dziedzinie może prowadzić do wypalenia. Zresztą często też doprowadza to do tego, że gdzieś nawet przy niewielkiej kontuzji, przy tym, że będziemy musieli mieć przerwę w trenowaniu, w rywalizacji, nie potrafimy sobie poradzić, nie wiemy, co ze sobą zrobić, bo większość naszego czasu poświęcamy właśnie na sport. Wtedy to podkreślam bardzo, bardzo ważne zdanie. Zrób coś, na co nie miałeś czasu, a lubisz robić i teraz możesz to spróbować.
Rozwój umiejętności psychicznych. Pracuj nad umiejętnościami psychicznymi, takimi jak odporność psychiczna, pozytywne myślenie i umiejętność radzenia sobie z niepowodzeniami. Wsparcie społeczne. Poszukaj wsparcia od rodziny, przyjaciół, trenera lub specjalisty do, powiedzmy w taki sposób, do spraw zdrowia psychicznego. Zapraszam Cię do siebie. Nie wahaj się poprosić o pomoc, gdy tego potrzebujesz. Coś, co na sam koniec przedstawię, może być troszeczkę drastyczne, ale przerwa od sportu. W niektórych przypadkach konieczne może być zrobienie krótkiej przerwy od sportu. To czasem pomaga w regeneracji i zyskaniu nowej perspektywy. Ważne jest zauważenie, że wypalenie może mieć różne przyczyny, a skuteczne radzenie sobie z nim wymaga wielu różnych strategii. Jeśli wypalenie utrzymuje się pomimo prób radzenia sobie samemu, warto skonsultować to z profesjonalistą. I sam dobrze wiem, jak kilkukrotnie w swoim życiu czułem wypalenie, czy to w sporcie, czy to już w roli trenera, ponieważ wykonywałem pewne czynności lub pewnych czynności nie wykonywałem, które doprowadzały mnie do takiego skrajnego żalu, do tego, że poświęcam tyle czasu lub niewiele czasu, zamiast zdecydować się, jaką drogę chciałbym obrać. Mam nadzieję, że ten odcinek też przypadł Ci do gustu. Wierzę w to, że wspólnie możemy w taki oto sposób rozwijać siebie, swoje umiejętności, pracować nad samorozwojem, ale także wierzę w to, że ten podcast jest takim miejscem szczególnym dla Ciebie. Jestem wdzięczny za to, że poświęcasz czas na siebie, ale także korzystasz w tym właśnie czasie z mojej wiedzy przygotowanej specjalnie dla Ciebie. Bardzo Ci dziękuję, bo w tym sezonie został tylko jeszcze jeden odcinek. Ten jest przedostatni. Ostatni odcinek będzie z gościem. Już za niedługo go przedstawię.
A następnie zakończymy sezon dwunastoma odcinkami. Mam nadzieję, że każdy z nich przypadł Ci do gustu, wpłynął szczególnie na Ciebie. Jeżeli tak jest, podziel się tym ze mną. Z całego serducha bardzo Ci dziękuję za ten czas, który mi poświęcasz. Jest mi niezmiernie miło, że mogę właśnie z Tobą się dzielić moją wiedzą. Dziękuję Ci bardzo. Do usłyszenia w kolejnym.
Perform at Your Peak, Norik Koczarian, podcast stworzony specjalnie dla Ciebie, Ty, tu i teraz.